Hej, zapraszam dzisiaj na film o bardzo ciekawej tematyce, mianowicie dlaczego ty jeszcze nie działasz pełną parą w swojej działalności? Dlaczego jeszcze nie sięgasz po marzenia? No więc tak, pierwsza kwestia, ktoś cię hamuje, czyli może to twój partner, który jest typem zazdrosnym na przykład i co chwila szuka jakichś argumentów, żebyś czegoś nie robiła. Na przykład, o daj spokój, ja zarabiam na dom, ty siedź, sprzątaj mi, gotuj, czytaj, mi jest tak wygodnie, chcę mieć tutaj kontrolę i władzę w tym domu yy, i tak jest okej. Nie zagraża to mojemu ego. Dlatego warto wybrać sobie, pamiętajcie, faceta o wysokim poczuciu wartości, wtedy nie macie takiego problemu i możecie rozkwitać i możecie się rozwijać i ten facet nie czuje zagrożenia dla siebie. Znam też takie pary, w których <laughs> facet mówi, śmieję się, bo to, to mnie po prostu osłabia trochę, jak słyszę, ja cię tam samej nie puszczę, bo czytaj, bo jeszcze kogoś poznasz, czyli ta zazdrość właśnie, takie okazywanie miłości, prawda, że yy, no, że ja cię nie puszczę. Na przykład, yy, to wyobraźcie sobie, ja bym w życiu nie pojechała do Barcelony yy, na event Ani Lewandowskiej na dwa dni yy, sama, w sensie z, z tymi koleżankami, które też były nominowane yy, w tym konkursie, yy, no bo mąż by mnie nie puścił, tak? Bo on by się bał, że ja kogoś tam poznam, że yy, nie wiem, że go zaraz zostawię albo co, co ja robię. No, mąż o niskim poczuciu wartości, po prostu wiem, że on by mi w ogóle nie, nie dał przestrzeni na rozwój, a mój mąż mówi, jedź, ja się zajmę Patryniem, nie ma problemu. I tyle, jakby tyle w temacie, co tutaj y, szukać, <laughs> wiecie, jakichś scenariuszy niepotrzebnych, blokujących ciebie, kobieto, właśnie w rozwoju. Natomiast wiem, że są kobiety, które lubią mieć takiego faceta, bo to z kolei łechta ich ego, że wielce ten facet jest o nich zazdrosny i że to, o, jestem świetna, skoro mam takiego zazdrosnego męża. Ja powiem szczerze, miałam kiedyś takiego strasznie zazdrosnego chłopaka, jak miałam dwadzieścia lat i no, no to nie jest dla mnie po prostu. Skończyło się to yy, Skończyło się to po prostu, bo no nie, nie jest to dla mnie. Natomiast wiem, że, yy, że są takie pary, które tak funkcjonują, przy czym te kobiety zwykle rzeczywiście się nie rozwijają. Jakby, że to jest taki częsty wspólny mianownik, że gdzieś tam wybierają yy, siedzenie w domu albo pracę taką mało rozwijającą, mało ambitną, prawda? Yy, Okej, okay. Czyli hamujący partner lub partnerka, yy, hamująca rodzina generalnie, czyli jakaś lękowa mama, która też ciągle nie rób, nie rób tam, nie, nie idź, bo coś ci się stanie, nie próbuj, nie zakładaj własnej firmy, bo przecież dziewięćdziesiąt pięć procent firm upada po trzech latach, czy tam do trzech lat, prawda? Też często z troski o nas niektórzy starsi członkowie rodziny nas ostrzegają, my to za bardzo bierzemy do siebie i, yy, i po prostu się blokujemy, zamykamy. Yy, moi rodzice też, wiecie, mnie kochają i yy, boją się o mnie, jak każdy rodzic o dziecko, więc też nieraz słyszałam takie, yy, wiecie, yy, komentarze na, na przestrzeni mojego całego życia, które po prostu miały na celu mnie chronić, tak? Przed, przed tym, żeby się nie zawieść, żeby nie być smutną i tak dalej, żeby po prostu, podsumowując, mnie chronić. Natomiast no to do Was należy decyzja, tak? Czy Wy idziecie w tę narrację, czy no mimo to po prostu robicie swoje, mówicie, dobra, odcinam pępowinę, no to już jest moje życie, najwyżej się przejadę, najwyżej mm, nauczę się pływać już na tym głębokim oceanie yy, i tyle, i, i, i się hartuję. To jest, yy, jedno mam życie i po prostu działam, tak? Także wiecie, to zależy od Was, wasza decyzja. Jak już jesteście dorośli, nie można szukać wymówek w tym, co mówi rodzina, bo tak naprawdę yy, już mieli czas, tak? Na, na to, żeby mieć dużo do powiedzenia. Teraz już jest wasze dorosłe życie. Wasze błędy, wasze sukcesy, yy, wasze pieniądze i tak dalej, wasze dzieci, wasza rodzina już i tak dalej, prawda? I to jest też zdrowe psychicznie, tak? Zdrowe dla waszego, zdrowe dla waszego zdrowia psychicznego, aby też w pewnym momencie z tego gniazda wylecieć i y, zacząć żyć po swojemu. Y, naprawdę mam takich pacjentów już, y, z tymi akurat już pokończyłam. <clears throat> Teraz wchodzę w mentoring grupowy, na który zapraszam serdecznie. Zapisy już trwają. Zdaje się, jak ten film się pojawił na mojej stronie ewa kropka ewa wadolowska kropka p l, możliwość dołączenia do mentoringu grupowego, w którym wzmacniamy Twój mindset w trakcie pięciu spotkań takich online <clears throat> w ciągu pięciu tygodni. I, i często pojawiają się stany lękowe, tak, u dorosłych osób, nawet już po trzydziestce, którzy wciąż mieszkają z rodzicami z różnych powodów, na przykład ekonomicznych, bo to nikomu nie sprzyja, tak? Możemy mieć fajnych rodziców, ale co innego raz na czas się z nimi widywać, a co innego z nimi mieszkać, żyć. Każdy ma inne swoje przyzwyczajenia, nawyki, dziwactwa i należy w odpowiednim czasie po prostu się wyprowadzić i poczuć ten dyskomfort trochę i ból życia <laughs> dorosłego, szczególnie na początku, prawda, kiedy się dorabiamy, kiedy wynajmujemy jeden pokój, gdzieś ja pamiętam po sobie, że nie zawsze były pieniądze, czasem brakowało na to, biedna studentka i tak dalej, ale to mnie hartowało, taka jest kolej rzeczy i to było dobre dla mojego właśnie zdrowia psychicznego. Nie było czasu na stany lękowe, tylko był czas na kreatywność, zapierniczanie i pracowitość po prostu, <clears throat> czyli na dorosłe życie. Życie w tej bańce ochronnej, nadopiekuńczości mamy, no bo mama zawsze zrobi obiadek, tu posprząta, tata zawsze za nami plecami stanie, jakby coś się działo. No nie można tak całe życie, trzeba, wiecie, w końcu przeciąć pępowinę i po prostu zacząć się narażać na ekspozycję świata dorosłego, tak? No ale tu już wyszliśmy trochę na inny temat, ale też bardzo ważny, prawda? Bo takie mieszkanie z rodzicami również może Was blokować, nawet jeżeli ci rodzice są fajni, acz bardzo często niestety nadopiekuńczy, co jest naprawdę niesprzyjającą cechą w kontekście odwagi do życia na własnych zasadach, odwagi do życia po swojemu. Dlaczego? Bo jak rodzic jest nadopiekuńczy, to nasz mózg to tak interpretuje, że ten nasz rodzic nie ufa nam, że my sobie sami poradzimy, dlatego nam tam ciągle pomaga i nas wyręcza. Więc skoro najbliższa osoba, rodzic, tak, na tym pierwszym etapie życia ciągle nas wyręcza, no to my no nie mamy pola do popisu, żeby sami się wykazać, sami przed sobą, sami przed innymi. I buduje się w nas taka myśl, że No, nie dam rady po prostu. Nie dam rady i lepiej się wycofam, tak? Yy, bezpieczniej jest przy tej mamusi, tam mamusia mówi, siedź, co ty tam będziesz się narażał, siedź, nie przemęczaj się i tak dalej. Yy, czyli pamiętajcie, pierwsza taka ważna rzecz, ktoś was hamuje. Musicie przejrzeć swoje środowisko. Yy, to też może być jakaś koleżanka, przyjaciółka. Yy, wiecie, są osoby bardziej podatne na tych przyjaciół swoich i na ich wpływy i są mniej. Yy, dla mnie przyjaciółki, koleżanki, znajome nigdy nie miały jakiegoś yy, bardzo dużego wpływu, szczerze powiem. No ale wiem, że są takie typy kobiet, wiecie, psiapsi, że tam zaraz dzwonią do siebie i omawiają temat. Ja zwykle zawsze byłam taka bardziej introwertyczna i ym, bardziej lubiłam y, pogadać <laughs> sobie z książką, poczytać, czy też jak byłam, jestem w związku y, z, z, z mężem, czy z chłopakiem, czy z, wiecie, z rodziną też, czy też pobyć sama ze sobą, tak? Natomiast miejcie też na uwagę, na, to na uwadze, że też w gronie tych psiapsi mogą być kobiety, które was blokują, na przykład ciągle opowiadając jakieś dramaturgie ze swojego życia, yy, dzieląc się jakimiś tam swoimi lękami ciągle, prawda? Yy, no bo też na tym te kawki często kobiet polegają, prawda, że, yy, że narzekamy i narzekamy i narzekamy. Mm, okej. Okay. Więc to jest jedna rzecz. Druga rzecz, hamować cię możesz, cię mogą twoje lęki własne, czyli po prostu ty sama siebie możesz hamować i otoczenie może być sprzyjające, a tymczasem cóż z tego, jeżeli ty sama siebie blokujesz po prostu swoimi nierozpracowanymi lękami, blokadami i no to są rzeczy, które warto rozpracować na terapii po prostu. Tu nie ma wiele do gadania. Tutaj po prostu wystarczy parę spotkań z dobrym psychologiem, który wyprostuje te lęki twoje, da im ujście i odczujesz dużą ulgę, tak, że można inaczej podejść do samej siebie i że tak naprawdę nie ma się czego bać. Natomiast no, To też, też dlatego nagrywam ten film, bo, bo właśnie startuję, tak jak już mówiłam, ten mentoring grupowy i właśnie na nim też będę poruszać te kwestie właśnie lęku przed sukcesem, przed porażkami, mm, te blokady nasze, tak? Boimy się opinii innych. No, chcę, chcę poruszyć te tematy, chcę Wam pomóc i, i zbudować większe fundamenty pewności siebie, no bo jest naprawdę wiele kobiet z dużym potencjałem, z wielkim talentem, z ogromną pasją do czegoś, ale które przysłowiowo piszą te wiersze do szuflady, nie wychodzą w świat, bo się wstydzą, bo się boją i tak dalej, prawda? No, trzeba w końcu coś z tym zrobić. Nie zrobi z tym nikt inny nic oprócz ciebie. To jest yy, ta magiczna prawda, cudowna prawda, ale i taka smutna prawda, taka yy, życiowa, że tylko ty i tylko ty. I to jest aż tak łatwe i aż tak trudne, prawda? Dlatego no, nie wszyscy tak działają, prawda? Na sto procent albo na dwieście procent. <clears throat> I trzecia rzecz, co nas hamuje, dlaczego nie działasz na sto procent? Wydaje mi się, że <clears throat> niewypracowanie w sobie jeszcze tej dyscypliny do działania, dyscypliny w działaniu, a bazowanie na motywacji, czyli bardziej takie podejście do sprawy amatorskie niż profesjonalne, bo profesjonalista działa wtedy, kiedy mu się chce i kiedy mu się nie chce. Kiedy musi, kiedy nie musi. Jakby jest, odciął się od chemii swojego mózgu, czyli od motywacji, bo motywacja to są emocje. Raz jest motywacja, raz jej nie ma. Raz się wyspałam i jest super, raz nie. Ja dzisiaj na przykład miałam nieprzespaną noc, bo już jestem w siódmym miesiącu ciąży, wstaję w nocy na toaletę i tak dalej, tutaj skopię, tutaj coś tam. I no wiadomo, że hormony też tak czynią, że ten sen nie jest taki głęboki jak zwykle. No i czy ja taka trochę niewyspana w związku z tym miałabym dzisiaj już usiąść w tym domu i po prostu pójść spać i się wyspać, odespać? Nie, no po prostu działam, yy, Od spania jest noc, a nie dzień. I nie mam zamiaru się poddawać tej chemii mózgu porannej, czyli oj, troszkę się nie wyspałam dzisiaj, a zrobię jutro. Nie, miałam zaplanowane, co miałam zaplanowane i od razu rozkręciła się ta moja energia. Ja już nawet nie czuję zmęczenia kompletnie dzisiaj, mimo że noc była średnio przespana, bo to ja decyduję o tym, co robię, czy jestem zmęczona, czy nie. To ja decyduję o moim nastawieniu, czy ja coś zrobię, czy nie, a nie chemia mojego mózgu. I tak ty musisz podejść, tak? A <clears throat> niestety dużo osób poddaje się, gdzieś tam przerywa swoje postanowienia, też noworoczne, notabene jesteśmy w tym okresie stycznia, gdzie najwięcej osób się poddaje, właśnie koniec stycznia w swoich postanowieniach, no bo oj, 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 już tutaj yy, zrobiło się za trudno, motywacja się okazało, że nie jest cały czas na wysokim poziomie, no bo jeszcze nie wytrwałaś, jeszcze parę dni, parę tygodni, żeby jeszcze, słuchaj, przeczekaj, żeby ten nawyk wyrobić. Nawyk danej czynności, na przykład postanowiłaś maszerować, ale już dzisiaj już chcesz przestać, już kolejny dzień, żeby wyrobić nawyk, no co najmniej trzydzieści, czterdzieści, niektóre źródła podają, nawet pięćdziesiąt dni jest potrzeba, więc zobacz, jakbyś wytrwała jeszcze do końca tego lutego, nie? Krótki miesiąc. Już by ci się y, o wiele łatwiej działało, już byś miała nawyk wyrobiony, a ty jak kopiesz tam w tej kopalni, wiesz, złota, już tyle ci zostaje do tego złota, ale ty już przerywasz, bo, y, no bo już zaczęło być ciężko, motywacja spadła, dalej zima trwa, dalej nie ma świeżych owoców i słońca, no i już po prostu przerywamy to. Nie przerywaj, działaj dalej, także mówię, to są trzy najważniejsze przyczyny w mojej ocenie, które mogą Cię blokować i weź to pod uwagę, zrób taką autorefleksję, refleksję swojej sytuacji, swojego środowiska, no i coś zmieni, jeżeli tak jest u Ciebie, że nie działasz pełną parą, no to, to coś musisz zmienić, tak? <clears throat> Jeżeli coś nie działa, no to coś trzeba zmienić, tak? Jakby cała y, wielka prawda <laughs> tego świata. Nie otworzysz nowych drzwi starymi kluczami. Musisz coś zmienić, także mm, Tak samo było u mnie ze wszystkim. Cokolwiek nie szło, na przykład już często wspominane o mnie, u mnie zajście w ciąży, że nie udawało mi się zajść w ciążę, tutaj przy tej drugiej ciąży, bo z pierwszą to poszło od razu, ale z drugą, no to nie poszło jeden rok, mówię, dobra, no coś muszę zmienić. To nie, że złośliwość losu, tylko ja coś muszę pozmieniać i coś tam pozmieniałam w diecie, coś pozmieniałam w nastawieniu, w mindsetie, w suplementacji. No i co? No i, i rośnie bobas, tak? Także y, też jest, zobaczcie, ważna kwestia tego, y, tej umiejętności do samokrytycyzmu, takiego, takiej refleksji, że może coś we mnie jest, że ja może jakiś błąd popełniam. A bardzo często widzę, że jest takie działanie dalej tak samo i kolejny, kolejny rok, nie patrząc jakby na siebie, no bo to jest trudne, spojrzeć na, na siebie i swoje potencjalne błędy. No nikt się nie chce przyznawać do błędów, wszyscy wolą przecież zachwycać się sami sobą, prawda? A nie, a nie tam rozpatrywać jakieś błędy, czy też rzeczy do poprawy. To jest dyskomfort, wychodzenie poza strefę komfortu, zmie- zmiany generalnie, prawda? Więc no też tak mindset trzeba ułożyć trochę bardziej elastycznie do zmian. No, w każdym razie zachęcam Cię do tego, żebyś zrobiła, zrobił taką refleksję, ale zachęcam Cię też do rozwijania się, uczenia się od ludzi, którzy gdzieś już przeszli tą drogę i chcą w bardzo wartościowy, konkretny sposób przekazać Ci tę wiedzę, tak w formie takiej terapeutyczno-mentoringowej, chociażby jak ja, dlatego <laughs> ruszyłam tutaj z grupą, moją pierwszą grupą mentoringową i zapisuj się, ilość osób ograniczona, maksymalnie dwadzieścia osób w jednej grupie. Tutaj podlinkuję, podlinkuję tutaj link do strony, na której możesz się zapisać. No i co? Pozdrawiam Ciebie ciepło i widzimy się na kolejnym filmie. Buziaki.